Prawo do śmierci, wspomagane samobójstwo, eutanazja. Mnogość terminów używanych w Europie wskazuje równocześnie na trudność ujęcia zjawiska w ramy prawne. We wtorek francuski parlament przegłosował w pierwszym czytaniu ustawę o legalizacji wspomaganego umierania. W Unii Europejskiej na aktywną eutanazję zezwala pięć krajów członkowskich. Holandia zrobiła to w dwa tysiące pierwszym roku, Belgia w dwa tysiące drugim, Luksemburg w dwa tysiące dziewiątym, Hiszpania w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, a Portugalia w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Choć każdy kraj ma własną definicję i ramy prawne, przepisy te opierają się na identycznych zasadach.
Tout d'abord, la demande volontaire réitérée sans pression extérieure d'un patient qui doit être compétent et qui est atteint d'une affection médicale grave et incurable, qu'elle soit d'ordre pathologique ou accidentel, affection médicale qui lui cause des souffrances inapaisables, qu'elles soient d'ordre physique ou psychique.
Wydaje się, że podejście do eutanazji ewoluowało przez lata w krajach, które na nią zezwalają, dając obywatelom i lekarzom czas na dostosowanie się do prawa. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku zgłoszono dziewięć tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt osiem przypadków eutanazji w Holandii, trzy tysiące czterysta dwadzieścia trzy w Belgii i trzysta trzydzieści cztery w Hiszpanii. Austria i Niemcy zdecydowały się zezwolić na tak zwane wspomagane samobójstwo. W tym przypadku pacjent samodzielnie kończy życie, ale preparat otrzymuje od personelu medycznego lub strony trzeciej. Jest też przypadek Włoch. Eutanazja tam jest zabroniona, ale sądy otworzyły drogę do wspomaganego samobójstwa, choć bez ram prawnych, jak w przypadku poruszonym przez polityka Marco Cappato.
Sono talebani.
Marco Cappato a accompagné des patients en Suisse et à son retour, il se dénonçait auprès des autorités. Le résultat, c'est qu'on a une décision de la Cour suprême euh, en Italie euh, qui, en quelque sorte, valide l'assistance au suicide dans des conditions relativement strictes. Mais entre-temps, le Parlement n'a pas légiféré.
Eutanazja jest zakazana w kilku krajach Unii Europejskiej, w tym w Polsce, Bułgarii, na Cyprze i Malcie. Sytuacja wygląda podobnie także w Irlandii, choć przepisy są tam obecnie przedmiotem dyskusji.